Witam pedofilii! Tak, dzisiaj postawiłem na jesień. Jak tam wasze odbyty? Zdewastowane, w dobrym stanie, przerwany. Nie no, chłopie. Stan fabryczny, factory new. Patrzcie na to, co dzisiaj znalazłem.
Jest z nami również Grażynka. Intro teraz.
To chyba nowe intro jest. Jest wszystko popierdolone, stary. Nie boisz się, że liścia dostaniesz od Buddy, jak wyjdzie? A co ja mam się bać, kurwa, stary? Jakichś rzeczy, które być może się wydarzą za 10, a być może za 25. <laughs> Za 25 lat to już będę silnym skurwysynem. Co ja się niczego tak ogólnie nie boję. Więc fajnie by było, jakbyście tutaj, wiecie, jakbyście cipeczkę utkali, bo to też tak nie może być, że wiecie, na takiej pełnej rozwiązłości cipkowej chodzicie, tak? Rozkręcę wam za chwilę, kurwa, kapiszona w czoło i się skończy. Zobaczmy ten film, <coughs> który wrzucił. Powiedziała tak. O, może się ochajtał.
Powiedziała tak, ale nie na to pytanie. Wszystko jest ok, świadomie w planie. Nowa twarz, stare rozstanie. Jak stara książka i nowe wydanie. Stopni do wyjścia, gwiaździ do światła.
Kurwa, to ma 6 minut, aż tyle, nie chce mi się na to poświęcać. Jakby ta muzyka nie jest zła, tylko to nie jest muzyka, której ja słucham, nie? Teraz jest pytanie, czy oni hejtują tę piosenkę, czy hejtują Gargamela za to, że był przemocowym partnerem dla swojej niepełnoletniej dziewczyny. To są dwie różne piosenki? No nie no, wiecie, to trzeba po prostu zapisać sobie tutaj playlista do bicia dziewczyny. Więc no, bo jakby muzyka nie jest zła, tylko to nie jest taka muzyka, której ja często słucham, nie?
Chciałaś zmienić świat, zmieniasz kraje i miasta.
Nie, kurwa, najbardziej jestem, stary, zszokowany, że on ma tyle włosów, bo on miał strasznie, stary. Strasznie była, kurwa, przerzedzona grzyweczka, że tak powiem, nie? Jak jakoś inaczej pamiętam. No tak, no bo miał długie włosy, stary. Wiecie, no też w parę lat się ludzie zmieniają, nie?
Ale cipeczkę to bym jej, o Jezus, Jezus.
Dobra, jedziemy.
Przepraszam, mama, przepraszam, to taka gra jest, to muszę tak mówić.
Podrzucić cię?
Mama, to taka gra jest tylko, to jest gra tylko taka, mama. Nie wiem, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje. No to, no, dobra, kurwa.
Ej, nie, ej, kurwa, wariaty, nie wiem, jak ktoś przychodzi na przykład do mojej mamy czy coś, to zawsze, kurwa, ludzie myślą, że jestem popierdolony, nie? Ja siedzę w tym pokoju, kurwa, i ludzie tylko podsłuchują. Mówię, ja pierdolę, no. Jola, masz syna debila, no. Ale mi wstyd, kurwa.
<laughs> Dzisiaj się lipa, stary, wydarzyła. Bo zobaczcie, nagrałem film, nie? Ogólnie nagrałem film z takiego motocykla, co chciałem na licytację charytatywną wystawić, tylko że sytuacja jest taka, że na Allegro nie można wystawiać, kurwa, rzeczy związanych z motoryzacją na licytację. Nie możesz wystawić samochodu, kładu, kurwa, motocykla, nie da się wystawić na licytację. Możesz to wystawić, owszem, za jakąś cenę bazową. Dzwoniłem zresztą dzisiaj do Allegro, to się pomaga i tak dalej, bo to taka zbiórka jest, się pomaga.
Napisałem do Allegro, cześć, oni, dziękujemy za kontakt, administratorem twojej danej jesteś tam coś tam, aby połączyć się z właściwym doradcą, powiedz nam, jaka jest twoja rola w zgłaszanej sprawie. Ja sprzedający, bo było do wybrania kupujący, sprzedający. I czego dotyczy twoja sprawa, możesz przesuwać listę tematów w lewo. Zignorowałem to i oni, dzień dobry, tu Ewelina, właśnie zapoznaję się ze sprawą, proszę o chwilę cierpliwości, jak mogę pomóc? A jeszcze o sprawie nie napisałem, więc mi kurwa jakąś przygotowaną templatkę mi kurwa tutaj zajechała. Ja mówię, to fajnie, że się zapoznajesz, jak jej nie opisałem. <laughs> Ja się nie pierdolę, stary, w takich sytuacjach. Chcę wystawić motocykl na licytację i ta strona jest tak nieczytelna, że nie mogę. Dzisiaj to próbowałem tutaj wystawić, w ogóle na Allegro się nie dało i była ta. I tylko na Allegro lokalnie, nie? No ale patrzę, wiesz, przechodzę tutaj okienko dalej i nie ma tego, nie? Nie ma jak licytację dać. No to mówię, no dobra, to napiszę, nie? Zobaczymy. Próbuje pan wystawić licytację na Allegro lokalnie czy Allegro.pl? No ja jakkolwiek. Rozumiem, w przypadku obu platform oferty motoryzacyjne dotyczące samochodów czy motocykli może pan wystawić jedynie w formie ogłoszenia, czyli z podaną ceną i koniecznością kontaktu z panem, aby doszło do transakcji. Nie ma możliwości dodania do nich opcji licytacji. I wiecie, z racji tego, że zobaczyłem sobie potem, bo sobie czytałem, nie? Że jest taka strona jak Allegro Charytatywni i że tu można zbierać na jakąś zbiórkę, nie? I wpisałem się pomaga, bo ta zbiórka jest na się pomaga i zauważyłem, że można jakby tutaj pod jakąś tą się podpiąć. Tylko akurat ta zbiórka, na którą ja bym chciał pieniądze zebrać, to jej tutaj nie było. Więc zadzwoniłem na się pomaga i się okazało, że oni owszem ją mogą dodać na Allegro charytatywnie, tylko jakby właściciel zbiórki, czyli rodzice w tym wypadku, powinni się z nimi skontaktować i oni to wrzucą na Allegro charytatywnie, nie? No i dobra, to się dowiedziałem w międzyczasie, jak tutaj rozmawiałem. Napisałem Allegro charytatywni też i dostałem odpowiedź. Nie ma możliwości wystawienia oferty w kategorii motoryzacja, motocykle i kłady na cele charytatywne. Czy jesteśmy w kontakcie? No i napisałem, to jak mam zlicytować motocykl na cel charytatywny? Przykro mi, jednak nie jest to możliwe, nasz regulamin posiada listę kategorii. Strasznie się, stary, wkurwiłem, bo chcę wystawić stary motocykl na cel charytatywny, jak Gola robił licytację na malucha. A właśnie, gdzie Gola zlicytował malucha? Wystaw na Allegro jako zabawkę albo model. A na zrzutce to zrobił? No to spoko, to zrobimy to na zrzutce w takim razie. Ej, nie wiem czemu, ale jakieś kurwa tego typu konta mi piszą very good, kurwa, nie wiem, o co chodzi. Jakieś anime konta, stary, co chwilę dostaję jakąś wiadomość very good, kurwa, z jakiegoś anime konta, zero follow ten. Nie wiem, kurwa, o chuj tu chodzi, nie? Ale jesteś przyjebany, cieszę się, że dostałeś tego bana, ty jebać cię, kurwo. Cześć, mam taką dosyć ważną sprawę, jest to dla mnie bardzo ważne, bo zmarł mi przyjaciel, był głową rodziny. Aha, czy byłem ziomkiem, ale jesteś kurwą. Jesteś niedojebany wieszaku. Wczoraj mnie też wyzywali. Zawistną kurwą jesteś, wiesz o tym? Dzisiaj jest inne intro. Mamy intro też wczoraj, tak?
Wjeżdżają nad ranem,
Ale mam nowe, czekajcie.
Ostatni telefon, pozdrawiam mamę.
Oj, nie zapisałem niestety. Kurwa, miałem mocne nowe, ale nie moje. Znalazłem w internecie, nie potrafię teraz tego znaleźć. Pod tą nutę było.
Drzwi wyważone, nad ranem znów matka płacze. Czas, będzie go pełno na przemyślenia w kryminale.
Za aferę z Merghanim Uwękam. Merghani na story, w skrócie moja kobieta była z psem na spacerze. Gość swojego psa miał spuszczonego ze smyczy. Jego pies zaatakował naszą Yuki, a gdy ona poprosiła go o zaświadczenie, że jego pies jest szczepiony przeciw wściekliźnie, zaatakował ją.
Pan stał tam w lesie i pan nie widział, co ten pies zrobił. Nie, nie widział pan, nie widział pan, dlatego poproszę o zaświadczenie, że pies był szczepiony.
Widziałem, widziałem z daleka, mam okulary, więc widzę. Pani to za chwilę tego psa jeszcze raz puszczę i będzie pani miała problem.
Poproszę o zaświadczenie, że pies... Ale to pan mi kurwa nie grozi, bo ja mam to w dupie.
Ale jakie kurwa, ale jakie kurwa.
Ja chcę zaświadczenie, że pies jest
Co ten papszun odpierdala, stary? Miał kurwa zagraniczne ligi podbijać, kurwa, a chodzi kurwa z niezabezpieczonym psem, który kurwa gryzie wszystko.
szczepiony, po prostu tyle.
Pani ma 30 lat czy ileś i nie odróżnia pani skoczenia od ugryzienia.
Chcę zaświadczenie dla swojego dobra i psa, że pies jest szczepiony.
Ten telefon pani w krzaki rzucę, bo jakim prawem pani mnie nagrywa?
Wypierdalaj ode mnie. Co ty kurwa?
Jakim prawem mnie pani nagrywa?
Czy jesteś kurwa nienormalny?
To wyrzuć, to ci wywalę.
Ty kurwa będziesz wywalony, zobaczysz.
Jakim prawem masz? Jakim prawem ty nagrywasz mnie?
Wypierdalaj, rozumiesz to? Nie masz prawa mnie kurwa dotykać! Zostaw mnie! Ty kurwa debilu chodzący!
Pierdolę, jaki zjebty. Tak szczerze, jestem pełen podziwu dla Ditki w tym wypadku, że nie zachowała się, jak kobiety lubią się zachować i jakby nie poniosły, nie zachowała się emocjonalnie, nie? Tylko jakby w miarę kurwa logicznie i koherentnie, bo kobiety niestety mają tendencję do tego, żeby zaczynać piszczeć, wiesz, emocje biorą górę, zaczynają płakać i tak dalej, więc jakby no całkiem spoko, nie? Znaczy nie jest spoko to, że jakiś pies lata tam gryzie czy atakuje inne osoby, a osoba, która z tym psem, za tego psa jest odpowiedzialna. Kurwa, miałbym psa i mój pies by coś zrobił, to byłoby mi było kurwa tak wstyd, byłoby mi tak wstyd, że sam bym tego psa do weterynarza zawiózł. Czy napłakał już na koniec, no bo ją kurwa zaatakował fizycznie, stary. Ja mam taką sąsiadkę i ona ma koty wychodzące. No dobra, no jakby jej decyzja, nie? No i czasami kiedyś było parę takich incydentów, że Leoś na wszystkie sposoby próbował uciec z domu. Stary, musiałem powymieniać klamki w drzwiach, żeby były na klucz, okna na poddaszu, bo potrafił je otwierać, żeby były też na klucz. I co jakby niwelowałem jedną możliwość ucieczki, to on sobie znajdywał jeszcze inną, nie? No normalnie chłop sobie podnosił, wiesz, bo jak masz okno na poddaszu, to wiesz, tu był taki murek, tu jest powiedzmy parapet No i masz okno na poddaszu, nie? I jest klamka w taki sposób. I żeby ją otworzyć, no to jakby w górę. Typ się nauczył, kurwa, podnosić tą klamkę, kurwa, do góry i wypychać okno, kurwa, masą swojego ciała. On normalnie otwierał okno na poddaszu. Co, no, był taki okres, to było ponad, no, rok temu chyba najczęściej i najwięcej, czy nawet więcej. No jak jeszcze jak był taki stosunkowym kociakiem, był, nie wiem, tam rok miał, może rok z hakiem. No i mi było, kurwa, wiesz, i moja sąsiadka na przykład do niej pisała, ty, bo Leo u mnie siedzisz, coś, no, kurwa, mega wstyd mi było, ale nie potrafiłem nad tym kotem zapanować. Teraz jakby się już uspokoiło. Było raz tak, że te koty się u niej na podwórku spotkały i Leoś zaatakował tamtego kota. No, pokłóciły się o coś, drapnął ją. Miała tutaj po prostu, wiesz, takie drapnięte. To ostatnią rzeczą jakby, o której bym pomyślał, to jest nie powiedzieć jej, kurwa, stary, weź ją do weterynarza, wiesz, przepraszam, jest mi mega głupio, no nie wiem, zapłacę za ewentualnie leczenie, zobacz, co z nim jest. Zresztą była u weterynarza, na szczęście nic im nie było, no po prostu drapnął, wiesz, zaczęły się drapać i ją drapnął. Miała taką ranę, która tam po paru dniach zeszła, no ale jak można w taki sposób w ogóle, wiesz, podejść i szarpać kobietę? Z tym, że ktoś powie, o, a po chuj nagrywała. Właśnie po to, że jak jakiś kurwa ziomek, który jest najprawdopodobniej na 99%, no bo mężczyźni są silniejsi od kobiet, coś jej zrobi, to żeby miała czym się w razie czego, wiesz, pokazać, wytłumaczyć, nie? Zażdit higienę pisała tam, więc jakby bardzo dobrze zrobiła. Tylko jeden błąd moim zdaniem popełniła, a mianowicie, że nie chodzi na zewnątrz z gazem. No niestety, po czymś takim od razu powinien chłop kurwa dostać gazem w czoło i by się skończyło. A poza tym nie możesz chyba z psem chodzić nie na smyczy, nie? Sprawa zgłoszona na policję, cały film przekazany do organów. Prostując osoby, które widziały tylko fragmenty filmiku i twierdzą, że nikt nie nosi zaświadczeń o wściekliznę ze sobą. Na samym początku prosiłam owego pana o to, abyśmy wymienili się numerami, żeby wysłał mi telefoniczne zaświadczenie o szczepieniu na wściekliznę. Jest to na nagraniu, które ma policja. Nie byłoby tematu, gdyby to zrobił. Pan mnie wyśmiał, dlatego szłam za nim, nagrywałam dalej, bo chciałam, aby udzielił mi informacji, jak dotrze do domu. Prosiłam wręcz o to, bo zakażenie wścieklizną jest bardzo poważne dla zdrowia. Wtedy zaczęły się groźby słowne i doszło do rękoczynu ze strony tego pana. A na końcu spuścił psa na nas. Nie życzę nikomu takiej sytuacji, a szczególnie paniom. A co gdyby szła matka z dzieckiem? Co jeśli pies jest niezaszczepiony? Tyle ode mnie w tym temacie. Dziękuję za wasze wiadomości, słowa wsparcia. Otrzymaliśmy wiadomość telefoniczną od policji, że pies, który zaatakował, nie posiada żadnych szczepień. Już wiadomo, skąd lekceważące i agresywne reakcje właściciela. Właściciel psa został karany mandatami karnymi w tej kwestii, a w sprawie naruszenia nietykalności cielesnej oraz rękoczynów w moją stronę został pan zabrany na przesłuchanie. Sprawa będzie rozwiązywana. No i bardzo dobrze. Mega ich współczuję, że w ogóle do tego doszło, ale bardzo dobrze, że jakby coś z tym robią. A się musiał Merghani wkurwić, nie? Sam wiem, jakbym się wkurwił. <laughs> Więc pewnie wkurwił się podobnie. Jak dostał mandat, to nie może być ukarany drugi raz, no ale dostał mandat za brak szczepień, a za napaść na nią to będzie miał sprawę w sądzie. Jakby to są dwie odrębne rzeczy. Nawet masz napisane, właściciel psa został ukarany mandatami karnymi w tej kwestii. W jakiej kwestii? Że pies, który zaatakował, nie posiada żadnych szczepień. A w sprawie naruszenia nietykalności cielesnej oraz rękoczynu w moją stronę został pan zabrany na przesłuchanie. Sprawa będzie rozwiązywana. Wbiłem na Twittera i kurwa mój ulubieniec, kurwa.
Łukasz Mejza się wypowiada w temacie Buddy.
Szanowna Pani Marszałek, Wysoki Sejmie, kochana Polsko. W ostatnich dniach cała nasza ojczyzna żyła jednym tematem. Zatrzymaniem jednego z najpopularniejszych polskich influencerów. Zatrzymaniem Buddy. Ja nie mam wiedzy co do meritum, czy to zatrzymanie było słuszne, czy nie było słuszne, natomiast chciałbym zwrócić uwagę na czas tego zatrzymania i na sposób zatrzymania tego popularnego polskiego influencera, na teatralność tego, co miało miejsce. Szanowni Państwo, zauważyliście to, że od kiedy zatrzymano Buddę, nie mówi się w polskiej przestrzeni publicznej o niczym innym, jak tylko właśnie o tym. Nie mówi się chociażby o 49 centrach dla migrantów budowanych przez Donalda Tuska za 432 miliony. Nie mówi się o rekordowym długu i deficycie, czyli o totalnej demolce naszego kraju. Nie mówi się o skandalicznym zachowaniu posłów Platformy, czyli o Kindze Gajewskiej i Arkadiusze i o jej mężu. Szanowni Państwo, proszę się zastanowić, czy to nie są tematy zastępcze, dlatego że rząd Donalda Tuska nie jest w stanie Polakom dać chleba, więc próbuje nadrobić to igrzyskami.
Ziomek, który opierdolił każdą ulicę w Zielonej Górze, metr do metra, kurwa, każdą przestrzeń publiczną zapierdolił swoją głową. Mówi, kurwa, coś o teatralności, przecież to jest, kurwa, niesamowite, ty. <laughs> Czy to, co mówi, potraktujmy go poważnie, czy to, co mówi, jest prawdą? Być może, ale z drugiej strony bardzo i to bardzo łatwo to odbić. To kiedy mieli go zatrzymać, skoro popełnił przestępstwo? Poza tym jaki wpływ ma Donald Tusk na to, że Budda jest taki popularny i w momencie, kiedy ktoś popularny łamie prawo, to dużo ludzi o tym mówi. Znaczy być może łamie prawo, bo to jeszcze nie zostało udowodnione. Jakby to zrobili za miesiąc, to by kurwa, że coś innego się działo. Jak to będzie za pół roku, to że kurwa na wybory prezydenckie, no i tak dalej. Dziwnym trafem kurwa nie pamięta, jakiego koledzy z partii na tydzień przed wyborami podbijali sobie, albo próbowali sobie podbić słupki wyborcze pedofilią kurwa w Pandorą. Jezu, jak oni się zarzekali, że nie ma tutaj przyzwolenia na takie rzeczy, które się działy, że jak to tak, że obrzydliwe, że to, że już działamy. Komu postawili zarzuty przez ten rok? Ale zobacz, może to Budda wstaje jako pierwszy w Polsce, natomiast to ciebie wspomnieli jako pierwszego youtubera w Sejmie. A to akurat prawda. Ja byłem pierwszym youtuberem w Sejmie.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, kochana Polsko. Tydzień temu polskim środowiskiem influencerów i twórców internetowych wstrząsnęła informacja o dożywotnim usunięciu z YouTube'a znanego w sieci Nitrozyniaka. Człowieka, który swoją ogromną widownię i milionowe zasięgi zbudował na jednym, na nienawiści. Popularny Nitro uderzał we wszystkich, stosując absolutnie ciosy poniżej pasa. Obrażał dzieci, atakował kobiety, zajmował się tylko i wyłącznie generowaniem nienawiści i internetowymi konfliktami z innymi równie patologicznymi twórcami pokroju Lewaczki Mai Staśko.
YouTube podjął bardzo dobrą decyzję, bo nie ma miejsca na tak dużą dawkę agresji i nienawiści, a ja mam nadzieję, że to dopiero początek drogi, bo niedopuszczalne jest to, że jego widzowie, a były to przede wszystkim dzieci w wieku od 7 do 13 lat, mają do czynienia z taką patologią. I dlatego będę domagał się całkowitego usunięcia z internetu takich siewców nienawiści jak Nitro.
To ja odwracam pytanie po tych 2 latach. Kogo jeszcze usunąłeś z internetu? Chyba nikogo.
Rozbanowaliśmy ekstremistę nienawiści Nitrozyniaka, zbanujmy też tych, którzy dziś jego metodami próbują zbudować swoją popularność także w polityce. Zbanujmy Jasia Kapelę, który robi zasięgi na obrażaniu polskich symboli, w tym kolportuje obrzydliwe treści o świętym Janie Pawle II. Zbanujmy posłankę Jachirę, która na tej mównicy splugawiła, zresztą kolejny już raz, powagę urzędu polskiego posła, obrażając w haniebny sposób ojca Jana Pawła II. Do tego żądała usunięcia papieża Polaka z przestrzeni publicznej. Czas z tym skończyć. I na koniec trzeba powiedzieć sobie wprost. Nitrozyniak ma swoich naśladowców, ale ma też swojego brata bliźniaka w polskiej polityce. Człowieka, który dla osobistych korzyści posunie się do wszystkiego, którego agresja i sianie nienawiści przekroczyły już wszystkie dopuszczalne granice i to szybciej niż ten człowiek, o którym mówię, jeździ w terenie zabudowanym.
Dziękuję, panie pośle. Pan Zbigniew Ziejewski, Koalicja Polska.
Dlatego zbanujmy również Donalda Tuska, nitrozyniaka polskiej polityki.
Poza jakby oczywistymi kłamstwami, które ten człowiek mówił na mównicy, napawa mnie trochę dumą, że poseł, bądź co bądź, poseł na Sejm już którejś kadencji, nie wiem, drugiej, trzeciej, mało to ważne, uważa, że premier tego kraju <laughs> jest moim przydupasem, który się mną wzoruje. Powiem tak, no, wam się oczy otworzą, jak mnie się zamkną. No, zobaczmy dalej, co tu jeszcze Wenek wrzucił. A, Merghani. Pojechałem porozmawiać, oczywiście tą rozmowę pociśnięto od etc. Nie dziwcie mi się, gość poszarpał mi kobietę, niestety zamiast przeprosić, odgrażał się, że nagrał tą rozmowę i zniszczył mi karierę w internecie. Także no. VictoriaGroup.pl. Ja wolę pomagać, to jest prawdopodobnie firma tego gościa. Gorąco polecam. Ciekawe, jaką mają ocenę, stary, na Google. Czy nie mają już tej wizytówki w Google? Sprostowanie dotyczące firmy Victoria V Group. Pan z filmiku nie jest właścicielem, tylko pracownikiem wyżej wymienionej firmy. Taką informację otrzymałem od członka zarządu. Następnej storce statement firmy. Pan N jest pracownikiem spółki Victoria V Group spółka z o.o. Jeśli chodzi o powiązania moje ze spółką, to ja jestem członkiem zarządu. Poniżej przesyłam wyciąg z KRS, w którym ujawnione są osoby będące wspólnikami i uprawnione do reprezentacji spółki. Nie ma wśród nich pana Patryka. Zaznaczam, że sytuacja, która miała miejsce w lesie, miała miejsce poza godzinami pełnienia obowiązków służbowych przez pana Patryka, w związku z czym spółka nie czuje się w żaden sposób powiązana z sytuacją. Otrzymałem również informację, że firma otrzymuje liczne połączenia z obelgami, groźbami. Prosiłbym o zaprzestanie takich działań. No, jakby firmy nie wyzywajcie, nie? Nawet ten, to, że ktoś jest pojebany, to nie znaczy, że normalni ludzie mają za to odpowiadać. Nie, dbajcie o swoje zwierzęta, stary. Szczepcie je, zajmujcie się nimi. Nie róbcie, stary, przypału, bo to tak też nie może być.